Działalność podziemia na ziemi chełmskiej. W okresie drugiej wojny światowej na ziemi chełmskiej podejmowano szereg działań związanych z tworzeniem struktur konspiracyjnych. Już pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stworzono tutaj struktury służby Zwycięstwo Polski, przekształcone na początku kolejnego roku w Związek Walki Zbrojnej. Początkowo główne działania polegały na gromadzeniu ludzi, gromadzeniu broni i prowadzeniu działań bieżących. W miarę upływu czasu stworzono również struktury zajmujące się działaniami bezpośrednimi, również między innymi działaniami zbrojnymi. Od, tysiąc, od końca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zorganizowany był już obwód chełmski Armii Krajowej, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim utworzono inspektorat Chełm, złożony z trzech obwodów: Chełm, Włodawa i Krasnystaw. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim pod kierownictwem Armii Krajowej skupiono większość oddziałów konspiracyjnych, między innymi włączono dosyć rozbudowane struktury batalionów chłopskich i w takim stanie żołnierze Armii Krajowej na ziemi chełmskiej przygotowali się, przygotowywali się do akcji Burza. No niestety szybki postęp Armii Czerwonej sprawił, że te działania nie zdołano zrealizować, mimo że skupiono kilka oddziałów w okolicach Chełma i podjęto również działania na terenie miasta. Ostatecznie Armia Czerwona zajęła Chełm i rozpoczęła tworzenie nowej władzy, władzy komunistycznej, a oddziały Armii Krajowej podlegały różnorodnym represjom.
Liczne miejsca związane z drugą wojną światową są odwiedzane przez młodzież w czasie rajdów i wycieczek. Ta tematyka również często pojawia się w konkursach organizowanych dla młodzieży. A od kilku lat organizujemy rajd śladami żołnierzy Armii Krajowej i W I N. I te rajdy też cieszą się dużą popularnością. Pamiętam, na pierwszym rajdzie był dużym wrażenie, duże wrażenie na, na młodzieży zrobiło spotkanie z kombatantem, który brał udział, udział w czasie drugiej wojny światowej w walkach. To było duże przeżycie dla, dla, dla dzieci.